Bartosz Giza, witam się z Państwem w kolejnym odcinku programu Twoje zdrowie. Moim gościem jest pani dietetyk kliniczna Dorota Harbarczuk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o zupach. Tak naprawdę zupy zna każdy z nas, no ale porozmawiamy sobie o tym, co możemy z tymi zupami zrobić. I zaczniemy od ważnej, wydaje mi się, kwestii, szczególnie jeżeli mówimy o starszym pokoleniu, bo panuje takie przeświadczenie, że jeżeli zupa nie jest robiona na mięsie, to nie jest to zupa, to nie powinniśmy tego jeść, bo nic nam to nie da. Ale właśnie, załóżmy, że chcemy zrezygnować z zup robionych na mięsie, ale chcemy jakoś dostarczyć te wszystkie właściwości, przykładowo białko do naszego organizmu i w jaki sposób możemy to zrobić, jak możemy zamienić to?
Więc tak, jeżeli chodzi o zupę, którą gotujemy typowo na wywarach warzywnych, no to jest kilka sposobów, jeżeli chodzi o te źródła białka. Albo możemy po prostu dodać do zupy na przykład rośliny strączkowe, typu ciecierzycę, fasole, soczewice, więc już będziemy mieć źródła białka. Możemy także na przykład po zrobieniu zupy, czyli na przykład robimy zupę krem i do tego dodajemy na przykład na koniec mozzarellę albo serfeta, albo pestki na przykład czy nasiona, czy pestki właśnie słonecznika, pestki dyni, więc w ten sposób możemy dostarczyć źródła białka. No i trzecia kwestia, tak jakby trzeci sposób to jest taki, że możemy na przykład tofu też dodać do posiłku, tylko zazwyczaj no to też przy zupach kremach to najlepiej się sprawdza, bo wtedy możemy sobie tofu na przykład podsmażyć i dodać zamiast na przykład mozzarelli na koniec do zupy podsmażone tofu.
Mówimy o robieniu zup, także od razu muszę zapytać, co z kostkami rosołowymi, bo przed programem już rozmawialiśmy i dowiedziałem się od pani dietetyk, że często ludzie muszą z nich zrezygnować, jeżeli chcą przejść na zdrowszy tryb życia, może nie zrezygnować albo inaczej je dobierać. No i właśnie, co z tymi kostkami rosołowymi?
Więc tak, no generalnie myślę, że większość z nas sobie zdaje sprawę, że kostki rosołowe no nie mają dobrych składów w większości, więc jest kilka sposobów. Albo po prostu przyzwyczaimy się do innego przyprawiania zup. Jest naprawdę mnóstwo ziół, które możemy użyć i zupa naprawdę będzie smaczna i aromatyczna. A jeżeli no nie mamy takiej może ilości czasu i no nie chcemy o tym tak sobie głowy, że tak powiem, zawracać, zakrzątać, to możemy kupić kostki rosołowe z lepszym składem. One są no, troszeczkę droższe, ale naprawdę smakowo dorównują kostkom takim tradycyjnym. No i oczywiście wtedy dostarczymy takie korzystne składniki dla naszego organizmu, więc myślę, że warto. To, co jest też takie, co jeżeli chodzi o sposób przygotowania zup, Dzięki czemu zupa, między innymi wywar zupy w ogóle ma lepszy aromat, lepszy smak, to jest sposób przygotowania, czyli na przykład jeżeli chcemy zrobić zupę typowo warzywną, możemy na przykład na początku, jak nie wiem, robimy na przykład z marchewki, z ziemniaka, to pokroić te warzywa i podsmażyć na łyżce oliwy, oleju, masła i dodać wtedy przyprawy i faktycznie będzie wtedy dużo lepszy aromat. I dopiero później dodać albo bulion, albo wodę i wtedy będzie dużo, dużo lepszy aromat zupy, niż tak jakbyśmy po prostu wrzucili do wody te warzywa.
Czyli tak de facto, jeżeli chodzi o kostki rosołowe, to nie musimy z nich rezygnować, tylko jak mantrę musimy powtarzać, że najważniejszy jest skład, a nie nazwa samego produktu. Jeżeli w nazwie jest zdrowy, nie zawsze znaczy, że faktycznie jest zdrowy. Czyli patrzymy na składy. A jeżeli już zaczęliśmy właśnie o przygotowywaniu samej zupy, jeżeli chodzi o chociażby podsmażanie tych warzyw, to chciałem właśnie o to zapytać, czy nie powinniśmy się obawiać tego, że podczas tej obróbki termicznej warzywa stracą jakieś swoje właściwości, czy ogólnie składniki zupy podczas jej przygotowywania stracą część ze swoich zdrowotnych właściwości?
Znaczy, to jest też tak, że no oczywiście wraz z procesem obróbki, no to na przykład jest mniejsza, może się zmniejszać zawartość witaminy C w niektórych produktach, warzywach, ale to jest też tak, że tak dużo składników zostaje w wywarze zupy, więc jeżeli tego nie odlewamy, nie wylewamy, tylko no jemy całą po prostu zupę, no to wtedy nie musimy się aż tak obawiać.
A co jeżeli chodzi o przechowywanie zup? Czy na przykład możemy sobie spokojnie, bez żadnej obawy zamrozić zupę?
Tak, jak najbardziej. Generalnie zamrażanie, mrożenie to jest jeden z procesów, który tak jakby najmniej, powoduje najmniejsze straty składników mineralnych i witamin w produktach, więc spokojnie można mrozić. Wiadomo, że to jest też tak, że jak już zupę gotujemy i trochę będą mniejsze ilości tych składników mineralnych i witamin w warzywach, potem jeszcze zamrozimy, no to to się trochę nakłada, ale nie ma się co tak naprawdę tego aż tak obawiać, bo to nie są aż tak znaczące ilości.
A jakbyśmy wzięli sobie wszystkie składniki potrzebne do zrobienia zupy, przygotowali je i je zamrozili, żeby mieć taki plan awaryjny, jakbyśmy nie mieli w domu nic do jedzenia, tylko zamrożony od razu, załóżmy, wszystkie składniki na zupę, to w takim razie będzie to de facto lepsze niż samo zamrożenie zupy.
Tak,
Wtedy będzie lepiej.
to byłoby lepsze rozwiązanie, no ale i tak będzie wtedy, no potrzebujemy wtedy i tak czasu na przygotowanie, a myślę, że wiele osób jak mrozi, to potrzebuje po to, żeby wyjąć i od razu już sobie zjeść, więc no to tutaj kwestia, kto ile ma czasu po prostu.
To prawda. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy jeszcze z Państwem o sposobach na przeziębienie. No a mi tak naprawdę od dziecka wpajano, że sposób na przeziębienie, jeżeli chodzi o zupy, to jest rosół, gorący rosół. Ile jest w tym prawdy?
To jest już kwestia taka trochę sporna, no bo nie ma żadnych takich dowodów, że rosół stymuluje układ odpornościowy. Myślę, że bardziej to wynika z tego, że po prostu jest gorący posiłek, działa na nas tak rozgrzewająco, plus zazwyczaj rosół gotuje się na wywarach mięsnych, zawsze praktycznie, więc też są tam różne składniki mineralne, białko i to wpływa korzystnie na układ odpornościowy. No ale nie ma czegoś takiego, że to jest super bomba witaminowa i od razu dzięki temu wyzdrowiejemy. No ale można jeść jak najbardziej. Tylko jeżeli chodzi o rosół, to też trzeba mieć na uwadze, że zazwyczaj jak jemy rosół, to jednak mało warzyw zjadamy, no bo tam czasem marchewka jest, a tak to jest makaron i wywar, więc żeby wtedy pamiętać, że w innych posiłkach musi być trochę więcej warzyw.
To jeszcze tak dodatkowo zapytam, z czystej mojej ciekawości, jaka jest ulubiona zupa Pani dietetyk klinicznej?
Jaka moja jest ulubiona?
Tak.
Pomidorowa chyba.
Pomidorowa.
Najbardziej. Tak, pomidorowa albo krem z marchewki. O.
A jeżeli chodzi o pomidorową, to klasycznie z makaronem, czy jednak <laughs> stoi Pani po stronie, że zupa z ryżem, z makaronem?
Z makaronem. Z makaronem. Tylko jem z pełnoziarnistym, ale czasami jem i zwykłym, jak gdzieś tam jestem, ale to z pełnoziarnistym.
No właśnie, czyli jeżeli mamy już zupę z makaronem, a chcemy ją zrobić odrobinkę zdrowszą, to możemy zamienić zwykły makaron na makaron pełnoziarnisty.
Tak, jak najbardziej. A śmietana na przykład na jogurt grecki.
Fantastycznie, bardzo dziękuję Pani za rozmowę. I również dziękuję Państwu i do zobaczenia w przyszłych odcinkach programu Twoje zdrowie.